Godzina łaski dla całego świata. Objawienie Maryi, które przekazała Pierinie Gilli z Włoch 8 grudnia 1947 roku. W czasie tego objawienia Matka Boża powiedziała bardzo ważne i mocne przesłanie. Życzę sobie, aby każdego roku w dniu 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Gdziekolwiek znajdujemy się na świecie, między godziną 12 a 13, żeby ludzie się modlili. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Pan mój, boski Syn Jezus, okaże wielkie miłosierdzie, jeżeli dobrzy ludzie będą się modlić za bliźnich. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Jeżeli ktoś nie może w tym czasie przyjść do kościoła, niech modli się w domu. Ksiądz Piotr Glas zachęca nas, abyśmy nie zmarnowali tego czasu łaski. Raz w roku przychodzi ta specjalna godzina. Trzeba ludziom mówić o tej godzinie, szczególnie w tych czasach, kiedy jesteśmy tak zagubieni, przygnębieni, zasmuceni. Tyle zła dzieje się wokół nas. Módlmy się nie tylko w swoich intencjach, ale również za bliźnich. Tyle ludzi błądzi, tyle ludzi potrzebuje modlitwy. Jest to wielka łaska, wielka chwila, którą musimy wykorzystać. Nie wolno nam jej ominąć. Ksiądz Glas również zachęca nas, byśmy odmówili różaniec lub jakąś inną modlitwę, aby modlić się za ludzi, których może nie znamy, dla których ten dzień może będzie ostatni. Abyśmy się modlili za ludzi młodych, którzy nie widzą sensu życia. Jest tyle samobójstw. Może ktoś gdzieś potrzebuje w tej chwili naszej modlitwy, naszego wsparcia.
Módlmy się za nich, nie zmarnujmy tej łaski, żeby ocalić jedną duszę chociaż. Nie zmarnujmy tego dnia, w środę, gdziekolwiek będziemy na świecie, między 12 a 13. Jest to godzina łaski. Maryja będzie w sposób szczególny z nami i będzie za nami orędować i przez jej pośrednictwo przejdzie na nas wiele łask. Abyśmy nie zapomnieli, abyśmy otworzyli nasze serca, abyśmy w tej modlitwie otworzyli się całkowicie. W tych takich trudnych momentach dla świata, dla nas. Nie wiemy, co nowy rok przyniesie, więc może w sposób szczególny, teraz, w ten właśnie grudzień, w to święto niepokalanego poczęcia, skierujmy nasze myśli, nasze serca, otwórzmy się na tę łaskę, która na nas czeka. Może właśnie ten 8 grudnia uratuje ten świat i Pan Bóg okaże swoje miłosierdzie. I na ten czas, abyśmy się wzajemnie modlili, ksiądz Glas udziela nam wszystkim błogosławieństwa poprzez niepokalane serce Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo pięknie ksiądz Glas wyjaśnił, jak możemy się modlić i wykorzystać ten szczególny czas dla nas, o który prosi nas Maryja. To tylko jedna godzina w roku, a jakże ważna i jak dużo możemy wyprosić. Teraz tak ważny jest pokój na świecie, więc prośmy o niego. Módlmy się w tej godzinie łaski. Na koniec odmówimy akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi.
Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy się Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddzieliła. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie. Szczęść Boże. Nasze Radyjko.